Cześć, siemanko, z tej strony Czarek. Witam Was w czwartym odcinku z Farming Simulator 19. Opowiem Wam, co postawiłem, co kupiłem. Będziemy dzisiaj też zbierać bele trochę, parę bel, karmić może krowę trochę i rozrzucać trochę obornika. Więc tak, kupiłem, o jak widzę, o, już zauważyliście, rozrzutnik. Nie wiem ile kosztował, ale ważne, że jest, bo potrzebujemy przecież do tego. Potrzebujemy przecież do obornika, więc no. A dzisiaj jeszcze pojedziemy po może łopatę, bo mi coś się wkopała w ziemię i weszła mi pod mapę aż. Kurki dały pierwszy właśnie, przyspieszyłem sobie trochę czas. I kury wreszcie dały pierwszą paczkę jajek już. Co jeszcze? A, tutaj garaż zauważyliście, tutaj już samochód nie stoi, tutaj tylko jakieś bańki z paliwem, czego. Tutaj stoi samochód, nie zdziwcie się, bo mój Volkswagen krzywo stoi, bo jest długi i się nie mieści, więc na początku co tu mamy zrobić? Na początku sobie zobaczymy, co mamy krówek. Halo, zlagowało coś się. O, dobra, jest. Teraz tak, wciskamy. Dobrze, to teraz musimy tak. Za niedługo. A, zaraz wam pójdę, coś pokażę. Wodę im tylko damy. Woda i tylko tyle. Tak, obornika mamy tutaj w oborze 421. Gnojówki aż 3000 coś. Muszę sobie jakiegoś moda ściągnąć na beczkę do gnojowicy. I mleko, no to tam mleko tam nie sprzedajemy, za mało mamy. No to dobrze, tutaj otworzymy sobie, uszczelnimy, żeby dostały powietrza. O, tutaj lepiej będzie. Krowa stoi. Tutaj też uszczelnimy, bo gorąco. Bela mają. Dobra, to teraz trzeba tak. Idziemy sobie. Ogólnie pytać, dlaczego taka wysoka trawa. A sobie powiem wam, bo kurde, nie tego, bo wysoka trawa z tego sposobu, że przyspieszyłem czas, jak mówiłem. I nie urosła. No Jezu, po co jest tak prawie grabiarka. Odczepimy sobie, ojej, balka mi padła. Dobra, niech leży sobie na razie. Miesiąc.
Zaraz coś wam powiem. A nawet już w sumie zacznę. Planuję po te gospodarstwo mieć bardzo długo, jak najdłużej mogę. Tylko tak, chodzi o to teraz. Będziemy sobie też powoli trochę pozbierać. Dobra, wyjdziemy, pokażę wam, o co chodzi. Chodzi o to, że my sobie mam już pomysł na przyszłość. Sorry, że tak się patrzę, ale przyczepa mi się stoczyła. Oj. Tutaj zrobiłem porządek trochę. Przyczepa mi się stoczyła, ona była o, gdzieś tutaj. Słuchajcie, pchała aż tutaj. Mam plan. Kiedyś jak ja nagrywałem filmów, to miałem takie fajne gospodarstwo. I jak chcąco usunąłem ten serwer. Znaczy nie chcąco, no po prostu instalowałem właśnie Farming 19 Edition do tego. To tutaj był tył gospodarstwa i tu była taka obora. No i było już lepiej. Miałem jeszcze dwa New Hollandy i te dwa Zetory, co teraz mam. Mi się Zetory ogólnie podobają, dlatego będę miał na większości serwerów właśnie Zetory, bo mi się bardzo podobają. A tak, poza odcinkiem zrobiłem belę. Trawy tam pokosiłem sobie, tam nie byłem tam nigdy, jak nagrywałem, tam nie byłem nigdy. Tu sobie poprasowaliśmy. Pimpek, nie chodź tak, bo prawie pode mnie podleciałeś, to się zabijesz. O, tak go zarywa czasami. O. Muszę jechać do tyłu i ruszać do przodu. To mu się aż dzieje. A nie, nie muszę. Tam jedna bela została. Dobra, jadzie. Jadę, jadzie, jadzie. Szybko, szybko, szybko. O, już spowolniłem trochę. O Jezu, już mi się ugięły nogi, jak on tak wyjechał. Ja nie spojrzałem się, bo myślałem, że szybko, szybko przejadę, a to tak właśnie jest. W pośpiechu człowiek, on się kopie. Aż on się kopie. Ale chyba tylko dzisiaj pozbieram belę. A w następny taki krótki odcineczek bardzo zrobię dzisiaj. Tylko tutaj już nie zdążę. Nie, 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 tak wysoko może nie, chyba nie podniosę. To sobie poukładam. O, dobra. Jak leżą, niech leżą i tak to się wykorzysta. Za parę jeszcze trochę się wykorzysta. Ogólnie Miałem 2 dni i tak się naprawiło, tak leciał czas, leciał. A tutaj w farmingu to tak wolno leciał ten czas, bo miałem tak jak w rzeczywistości, Jezu, ale wolno sobie leciał czas. I 2 dni mi zeszło na ogólnie, nie, 3 dni mi zeszło na wszystkim robieniem, czyli prasowanie bel, oprócz kultywatorowania i zbierania bel. No to prasowanie, następna rzecz to koszenie i jeszcze, tak jak mówię, te no, koszenie i prasowanie jedynie. A i nawożenie, ale to nie pamiętam, czy nawoziłem na odcinku, czy nie. Chyba nie na odcinku. Nie, bo jeszcze nie byłem, nie było wtedy, nie było odcinka z nawożeniem. O właśnie, może w 5. albo 6 odcinku, jak mi się uda, to będą już prognoza pogody może będzie. I ogólnie to wszystko, wiosna, lato, zima. Ojeju, nic nie wiem, ale fajnie jakby było, bardzo, bardzo fajnie. Tak by było fajnie. Wiem, krzywo biorę belę, ale ja biorę jak najszybciej, to staram się robić, żeby może jeszcze trochę porozrzucać obornika. Tamtą belę zostawimy. Na tamtym polu dalej, obok tam sąsiada, co mi pożycza New Hollanda z prasą i Claasa, kombajna. Tam obok niego jest jeszcze pole z jedną belką, bo zwoziłem sobie dla krówek, bo nie chciało mi się jeździć tak przyczepą, to zwoziłem dla krówek i tak się stało. Da, jedziemy. Tam. Coś będziemy przejmować. Jeszcze bele trawy mam. 4 bele trawy, 3, na polach ogólnie, 3 bele słomy mamy jeszcze, 4 bele trawy, bo jedną już dałem krowom. I co jeszcze tam? I tyle. A, i z kiszonki mamy, ale to kiszonka to kupowane, to nie własne. To się nie ma czym chwalić. Dobra. Ej, jak szybko nam zeszło z tym. To teraz tylko te. O ja cię sunę. Jak szybko zeszło. Dobra, szybko. Lecimy. Gdzie jest zatorek mój? Maj zator. Bem, bem, bem. Gdzie był zator? Proszę się depnę tutaj na tą.
Szybko dawaj. Zetor, gdzie jesteś? A po co tam Zetor? A, dobra, wiem dlaczego. Tak, poza odcinkiem wywoziłem sobie tą soję. Jak pamiętacie dobrze, ja tam miałem, jak pszenicę sypałem, to wtedy ta soja została. Pamiętacie? Jak pamiętacie, to było. A, jeszcze sąsiada przy tym. W klasisku jest ten, jest zboże jeszcze jest. Ze 3 tony chyba pszenicy tam jest. O kurde, zapomniałem. Dobra, lecimy szybko na gospo. Tym sobie porozrzucamy. O, blablabla. Jak szybko mi działa kamera. No i sobie zaczniemy, ale to i tak mało. Krótko zajdzie z tym rozrzucaniem obornika. Jak nigdy, taki krótki odcinek. A, jest informacja, powtórzę ją, jest informacja na moim kanale, że właśnie, że ja jeszcze będę na tym kanale gry nagrywał, jeśli ktoś nie słyszał, to będę gry nagrywał jeszcze na tym kanale. A, i za parę dni, jak uzbieram trochę pieniędzy, to te podwórko nie będzie w trawie, tam z tyłu tylko będzie trawa, o tak jak teraz na wprost jest ten wyjazd, co teraz tutaj jesteśmy. A tam będzie piach, taki po prostu piach będzie sobie leżał, bo tak to teraz jest trochę gorzej, bo ta trawa ciągle muszę ją kosić, ale jak przyspieszę czas, to pokoszę i zaraz znowu urośnie. Więc szybko lecimy. Tam nie wiem, trochę mniej niż 2 tony nawet tutaj o jest. Dobra, dosypiemy końcówkę. Nie dziwcie się, dlaczego wiadrem nasypuję <laughs> obornik. Jezu, dlaczego ja wszystko wiadrem robię, ale pewnie zapytacie, ale ja po prostu, że jestem głupi, że wszystko wiadrem robię, ale no po pierwsze, tu bym nie wjechał turem. Po drugie, <laughs> łopatę miałem i to wszystko, co tutaj jest, rzucałem łopatą. Chociaż może tam 200-400 litrów to by poszło. Tu gdzieś mi kurde pod ziemię wpadła łopata. I nie mam teraz. Ale tu się więcej mieści, wiecie. 200 litrów, a w łopacie się mieściło 100 litrów. Też to jest taki plus. Wiem, wszystko robię, bo tak głupi jestem trochę, pomyślicie, bo wszystko robię wiadrem, ale no to dla mnie to jest takie trochę... No szybciej, tak jakby to jest, tak.
A jeszcze może niektóre odcinki będą bezgłosowe i beznapisowe, więc to na przykład w tym odcinku już tak mówię, bo tak może być. Szybko lecimy, bo ja nie mam czasu. Jak ja trochę jadę, dobra. Idziemy naprzód. Trochę mały ten rozrzutniczek do Zetora, ale to nic, takie rozrzutniki są. Ale ten rozrzutnik to ma tyle konfiguracji, że tego można do kiszonki i do zboża jeszcze wejść. Rozrzutnik się robi z tego, przyczepę i jeszcze przyczepę do kiszonki, która mieści 15 tysięcy litrów, więc to jest plusik, naprawdę. B. Chociaż nie wiem, czy mi się to przyda w ogóle. Muszę trochę tak sobie rozszerzyć, zobaczyć, ile to ma meterów, ile to ma. Wiem, metrów się mówi. Ale ja tak sobie mówię. Nawet do końca sprawdzę, jak to idzie. O, dobra, jest, box. Może nam starczy na całe pole. Ale nie, tutaj parę tylko zrobię i to się do. Tak, tak jak mówiłem z tym, że myślę nad tym, że będę miał takie gospodarstwo, właśnie rozszerzę sobie tam, ale to jeszcze parę sezonów musi minąć, aż żebym tam sobie to wszystko zrobił tam z tyłu. Bo to na początku to będzie tak będzie wyglądało, że ja sobie kupię te. O Jezu, już zapominam sam. Muszę coś sprawdzić. Jak to rzuca? Dotąd. Aha, no to dobrze. Rzucę. I tak, i na początku, nie wiem właśnie, piszcie mi w komentarzach, czy to najpierw mają iść obory, obora ta duża z tyłu, czy ma iść pierwsza ta, jak to się nazywa, czy mają pierwsze iść maszyny i nowe dwa traktory. Ja myślę, żeby najpierw obory zrobić, to by było już by było dużo tak jakby więcej zrobione, coś takiego, co nie? A ja tutaj dokończę sobie, wiem, że źle jadę, ale nie, bo ja sobie tutaj zrobię szybciej.
Więc o, dobra. Niestety muszę już kończyć powoli odcinek. Widzimy się do następnego. Ale to jeszcze przed tym pojedziemy na gospę. I co jeszcze musimy, możemy coś zrobić? Jakby to nie było tego takiego wielkiego ruchu. Ja chyba sobie wyłączę ruch drogowy. Wiem, że to jest realistyczne, ale tak będę wyłączał i włączał chyba. Bo to jest naprawdę... Pimpek, ale nie zauważyłem pimpka nawet. Miałem tą kamerkę i nie zauważyłem go. Dobra. W następnym odcinku będzie rozrzucanie. Tak myślę, że będzie rozrzucanie. Muszę włączyć światło. Rozrzucanie tego obornika właśnie. Halo, panie.
Bałem się, że naopowiadała sobie jakichś bzdur zaburzających się.
Halo, uwięziłem się sam siebie. Halo, ktoś mnie uratuje. Kiedyś mam plan też zrobić serię z widzami. Kurde. No, niestety muszę się trochę depnąć. Ale jakbym nie miał tego depnięcia do traktora, to naprawdę by było źle. O, dobra. Końcóweczka. W następnym odcinku może już będzie łopata. Co tu można jeszcze zrobić? Ja sobie przewinę czas, trochę więcej się wybiera obornika. No i więc przechodźcie tam do mnie, jak nie widzieliście innych odcinków starych, starszych, tych parę dni temu, co pierwsze wyszły, to zapraszam was bardzo na tamte odcinki. A może jeszcze w następnym odcinku, jak tutaj widzimy, 29 ziemniaki mam, więc może jeszcze ziemniaki sobie w następnym odcinku pozbieram, ale na razie pierwsze tam dwa rządki to chyba sam sobie zrobię. Ale większość pola, chyba całe pole nawet zrobię z wami, więc do następnego. Nie wiem, kiedy wyjdzie ten film, kiedy wyjdzie następny. Zobaczycie, w razie czego będę krótkie takie filmiki, tak jak tamta informacja o tych, że będzie tutaj też gry będą tutaj, może inne. To takie informacje będą wyskakiwały, więc zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, do zalajkowania tego filmiku i zostawienia, znaczy nie lajkowania, zostawienia łapeczki w górę, napisania komentarza, jeśli chcecie, ja zmuszam. No i nara.